Finansowanie kampanii Platformy Obywatelskiej w ostatnich wyborach do Europarlamentu. To jeden z wątków opublikowanej przez tygodnik Do Rzeczy rozmowy wicepremier Elżbiety Bieńkowskiej z szefem CBA Pawłem Wojtunikiem nagranej rok temu w restauracji Sowa i Przyjaciele.
Co ja po jednej kampanii wiem, że generalnie Platforma nic nie zwraca. <laughs> Wiesz, to jest... I stąd wiem, skąd takie naprawdę wielka chęć wszystkich posłów do kolegowania się. No to pewnie też wiesz. Ja uważam, że to jest naprawdę chore. Wielka chęć wszystkich posłów do kolegowania się z przedsiębiorcami, ponieważ całe finansowanie kampanii jest fikcją.
No tak, tak.
To jest fikcja.
To jest fikcja.
Czy ja przed tą kampanią to jedną, co prowadziłam, ja w to nie wierzyłam.
I kontrola tego to jest fikcja.
Tak. I potem mnie wypisali, rozumiesz, w fakcie, że mnie mąż płacił, czy że sama wpłaciłam tam dychę, rozumiesz? Bo ja to, no uczciwie, no po prostu płaciłam na to swoje konto, mąż mi płacił, co, a oni to robią wszystko, przepraszam, że mówię, no ale oni to robią wszystko, rozumiesz?
No żeby mieć, tak? No.
Ktoś im kupuje, ktoś im kupuje to, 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 to i oni się dlatego z tymi gnojami przyjaźnią, wiesz?
Zdaniem polityków opozycji szokujące jest to, że rozmówca Bieńkowskiej, szef instytucji, która ma zajmować się zwalczaniem korupcji, przyjmuje te rewelacje bez mrugnięcia okiem.
Spotyka się dwóch niezwykle ważnych urzędników państwowych, w tym jeden z nich mający tropić korupcję w państwie, otrzymuje bardzo ważne, cenne informacje i nic z tym nie robi. Mijają miesiące, nic się nie dzieje.
Premier Bieńkowska ujawnia w rozmowie z Wojtunikiem rzeczywistość i kulisy kampanii Platformy do Europarlamentu.
Wiesz, co oni dają? No wiesz, co oni dają? Oni dają limit wydatków, ale limit na papierze. Ile możesz wydać? Znaczy, to jest w ogóle samo w sobie łap, kurwa.
Weź to później odzyskaj, prawda?
Nie, ale nie, to jest limit, że niby tyle możesz wydać. Gówno prawda, bo oni to jakby rozliczają potem, nie? Gówno jest prawda, bo wiesz, <laughs> na przykład limit masz, ja już teraz to nie pamiętam tych kwot, ale limit masz tam na przykład 50 tysięcy, czy 40 tysięcy, czy coś, a wiesz, baba na przykład w Mysłowicach z 7 miejsca w ogóle miała taki, rozumiesz, ten baner na cały taki wieżowiec, rozumiesz?
To miesiąc kosztuje z dychę.
No rozumiesz, znaczy to jest wszystko fikcja, rozumiesz?
Działacze Platformy nie kwapią się do rozmowy o finansowaniu kampanii PO do Europarlamentu.
Czyli co było, a nie jest, nie pisze się w rejestr. Poprzednia kampania do Europarlamentu już się nie liczy.
Ja nie sądzę, żeby tutaj w tej rozmowie państwo rozmawiający odnosili się tylko i wyłącznie do Platformy Obywatelskiej. Natomiast z mojego doświadczenia i z moich obserwacji wynika, że znacznie więcej, przepraszam za sformułowanie, za uszami mają inne partie niż Platforma.
Według Jarosława Gowina wyznania Bieńkowskiej podczas obiadu z Wojtunikiem odsłaniają mechanizm politycznej korupcji.
Elżbieta Bieńkowska sugeruje nie tylko, że limity są przekraczane, co często jest tajemnicą Poliszynela, ale sugeruje też to, że dla części kandydatów Platformy kampania finansowana jest nielegalnie przez biznes. Biznes, który potem czerpie z tego korzyści, liczy na jakąś odwzajemnioną wdzięczność.
Prokurator generalny Andrzej Seremet, pytany o działania prokuratury w sprawie bulwersujących nagrań polityków i biznesmenów zarejestrowanych w warszawskich restauracjach, unika konkretów.
Sam fakt nagrania jako fakt nielegalny będzie przedmiotem zainteresowania prokuratora w tym postępowaniu, które toczy się w związku z tak zwaną aferą taśmową. I drugi aspekt to jest aspekt, który wynika z treści tych rozmów. I treść tych rozmów będzie przedmiotem analizy innej prokuratury w innym postępowaniu.
Prezydent Komorowski ostatnio bardzo często mówi o uporządkowaniu finansowania partii politycznych. Rozmowa Bieńkowskiej z Wojtunikiem wskazuje, że porządki powinien zacząć od swojego podwórka. Radosław Jankiewicz, Telewizja Republika.